Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was gorąco witam w uroczystość Wszystkich Świętych. Dzisiaj idziemy na groby, ale tak naprawdę nasze myśli dzisiaj kierujemy ku wszystkim świętym. W niebie dzisiaj wszyscy święci mają bal. Możemy się razem z nimi ucieszyć. Ewangelia mówi o błogosławieństwach. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. To są dzisiaj słowa Pana Jezusa do nas z kazania na górze i one mówią o świętości. Najpierw zachęcam, żebyśmy przypomnieli sobie naszych ulubionych świętych. Z pewnością mamy konkretne osoby, które lubimy, które cenimy. Ja na przykład bardzo lubię świętą Marię Magdalenę, ale też Ojca Pio, świętego Ignacego z Loyoli i tak dalej. Każdy z nas ma taką rzeszę swoich świętych, których poznaliśmy, czytaliśmy o nich, oglądaliśmy coś o nich i są dla nas jakimiś przewodnikami, inspiruje nas ich życie. Więc popatrzmy, jakie cechy tych świętych są dla nas inspirujące. Na przykład u świętego Ignacego mnie zachwyca zawsze jego takie podejście do życia, że słucha, słucha Boga, słucha i gdy już rozpoznaje, że to jest wola Boża, to z całą determinacją idzie w tym kierunku. Przy swojej silnej osobowości kieruje się, żeby iść za Jezusem ze wszystkim, co ma. Z całym arsenałem talentów, które Bóg mu powierzył. I w ten sposób buduje rzeczy dla Kościoła, dla Królestwa Bożego. Każdy z nas ma swoich świętych, popatrzmy na nich dzisiaj. I zachęcam, żebyśmy zobaczyli te cechy i powiedzieli: Boże, daj mi siłę naśladować ich, inspirować się ich życiem. Daj mi Ducha Świętego, żebym z tymi moimi świętymi, ukochanymi, ulubionymi, żebym mógł iść za Tobą. Życie w świętości powoduje to, co dzisiaj słyszymy w Ewangelii. Powoduje cierpienie, niezrozumienie, czasem prześladowanie, odtrącenie. Ze względu na Chrystusa cieszcie się i radujcie, gdy to się dzieje. O tym dzisiaj mówi Ewangelia. Jeżeli pójdziemy drogą świętych, nas to spotka. Ale Jezus jest z nami. On nas tym wszystkim prowadzi, mówi, w tym doświadczeniu właśnie, dobrze przeżytym, będziecie szczęśliwi i błogosławieni. Do tego nas Pan Jezus zaprasza. Zachęcam, żebyśmy z taką otwartością, wdzięcznością popatrzyli na wszystkich świętych, naszych ukochanych, ulubionych, których Bóg nam daje.
Błogosławię Wam na dzień obecności świętych. Jak będziemy na cmentarzach, gdziekolwiek będziemy. Patrz w górę i dziękuj Bogu za sztab ludzi błogosławionych i świętych w niebie. Błogosławię Wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękne serce, rośnijcie w wiarę. Zapraszam, żeby pomodlić się. Tutaj mamy litanię do wszystkich świętych. Zaśpiewajmy ją razem z mocnymi w duchu. I też przy okazji, jak będziecie spotykali znajomych, być może komuś warto powiedzieć o projekcie badawczym i zachęcić. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.